Dobra, jesteśmy. Dotarliśmy po długiej przerwie na giełdę w Sokołowie. Idziemy zobaczyć, co się dzieje. Ale chyba najpierw zaczniemy od szaszłyka, bo bez śniadania jesteśmy głodni, nie? Głodna? Głodna. Tłumy, tłumy, tłumy. A do szaszłyka aż takiej tragicznej kolejki nie ma. Także dość szybko powinniśmy zjeść. O, to jest to, co lubię, szaszłyczek.
Jesteś co? Stary jesteś?
Cięcie.
Morze szaszłyków. Aga czeka, wygłodniała.
O, ja też, chłopie.
Szaszłyka. Dla mnie standardowa.
Chwila przerwy.
Dwa. No, nie było mnie chwilę, cały czas coś się działo.
Działa, działa.
<laughs> O ty, nie tak. Znaczy tak też, ale...
I się będzie działać będzie.
Wszystko jest dla ludzi.
Co tam ja nie bierzesz?
Dwie kiełbasy.
To 2 razy po 20. Tak standardowo.
Z cebulką?
Nie, bez.
Bez? I teraz też nie chcesz?
Dobra, za daleko, bo chciałem nałożyć te coś tam.
To weź te osobne talerzyki.
O, w sumie to jest dobry pomysł.
Na jednym. Na jednym, no.
Dobra, a to weźmiemy jakieś pomidorki. O, ogóry się skończyły. Polowanie jak na rybach.
33, ale to jaki smak?
O, złapałem. Coś jeszcze chcesz? Nie, chyba sałatek nie chcesz ty. Dobra, a ja jeszcze sobie jakieś tu sałatki wezmę. Dobra, także wybór mamy, to co lubi.
Bardzo ładnie teraz zrobiłeś.
Bardzo ładnie, bardzo dobre, dostateczne. Także my się za pałaszowanie bierzemy. Aga teraz nam zrecenzuje każdy aromat, każdy smak w szaszłyku. No to słuchamy. Zamieniam się w słuch. Opowiadaj.
Jak mam opowiadać, jak jem?
No normalnie.
To jest pyszne.
Jesteś youtuberka <laughs> czy nie?
Proszę mi nie przeszkadzać, bo jem, jest bardzo pyszne.
Jesteś youtuberka czy nie? Krytyk kulinarny.
Może to już dziś?
Co, taki miałeś ten?
No. A jeszcze bąki puszcza, no pewnie.
Przepraszam, <laughs> ja niechcący.
To jeszcze kameruje się.
Tak jest. <laughs> Tak na wizji, tak przy jedzeniu, nie? Szaszłyk prima sort. Mój ulubiony.
No a chodzi mi o to, że jest jeszcze dodatkowo są sałatki, bułeczka do tego.
Tak, do wyboru, do koloru, sałatki, ogórek. Z utęsknieniem czekałem na tego szaszłyczka dzisiejszego. Dobre śniadanie. <laughs>
Zapomniałaś dodać, że kiełbaska też jest dobra.
No.
Tak. Chłopaki tu team kiełba.
To na szaszłyka.
A, Kondzio ma kawałeczek szaszłyka też, czyli Konrad nie mógł się zdecydować, więc wziął obie opcje. A my standardowo team szaszłyk. Już prawie wylizane tacki, dobre było. Było dobre? No, a ja jeszcze... No przepraszam, ja jeszcze dopycham ostatni kawałek, bo jeszcze Aga mi kawałeczek dała, bo już nie dała rady wcisnąć. A mój brzuch pojemny, więc dopcham.
Kolo opracowałem, jak jechałem.
Pojedli, popili, aż normalnie wstać ciężko. <laughs> Ale było dobre. To jest to, na co się czeka. <laughs> A tak naprawdę nie ma takiego grilla, żeby sobie pójść na tygodnie, także trzeba wyczekiwać giełdy. Także dobrze jest. Sorry, sorry. Jak widać, kolejka cały czas, także jest branie na. Także jak się podobało, to łapa, subskrybujcie kanał i do następnego. Nara.